Za moimi plecami powstaje instalacja fotowoltaiczna o mocy prawie 40 kWp, która była główną nagrodą pierwszej edycji Wielkopolskiego Turnieju Wielodyscyplinowego, którego byliśmy organizatorem. Turniej i nagroda nie mogłyby się odbyć bez wsparcia naszych niezastąpionych partnerów z sektora OZE. Serdecznie im za to dziękujemy.
Cieszymy się bardzo, że nasz falownik będzie służył całej społeczności szkolnej przez wiele, wiele lat. I gratulujemy zwycięzcom.
Jesteśmy na finale projektu Dajemy Dobrą Energię. Wraz z Kraniszem jako K2 Systems dostarczyliśmy system montażowy.
Cieszymy się, że naszymi partnerami są takie firmy jak Sanergo, Longi, SMA, które łączą biznes z działaniami non-profit.
Longi Solar dostarcza moduły fotowoltaiczne właśnie dla instalacji na tym dachu, na tym liceum.
Mam nadzieję, że to nie ostatnia tego typu inicjatywa, a w przyszłości będziemy mogli uczestniczyć w kolejnych takich projektach, które łączą energię odnawialną z edukacją młodzieży.
Ten finał dzisiejszy pokazuje, że kreatywność, umiejętności i potencjał w społeczeństwie istnieje, a on jest budowany od samego dołu tak naprawdę, od uczniów.
Ta instalacja to nie tylko źródło oszczędności w rachunkach za energię elektryczną dla szkoły. Ta instalacja to także symbol zaangażowania młodych ludzi w budowanie lepszej, zielonej przyszłości.
Różne były wygrane przez te dziesiątki lat w konkursach, ale ta, która jest tu główną nagrodą, fotowoltaika, która starczy na kilkadziesiąt lat i będzie przynosiła tylko zyski dla szkoły i miasta, jest niesamowita.